Ludzi tyle, że on się pytał, ile ty potrzebujesz tego Konrada.
<clears throat> Chyba nie pamiętam numeru do Konrada. Czyli co to było, co jo? Który to był sobota?
No to była sobota.
Czyli który Grzegorz był sobota?
No bo to, to było szesnaste. No będziesz miał dwa, dwa miesiące, dwa tygodnie ogórki już w sobotę jeszcze. Od drugi roku.
To szesnasty był? Sobota?
szesnaście.
No to już był. Kierownik Tomek, a ty miałeś jakieś zamówienie? Wczoraj ją wzięłam, od ciebie wzięłam, nie?
No i no,
No tu pewno wrzuciłam to z cukiernicy, pewno, bo to, to mówię, stare, patrzę, kierownik, dwie cukinie.
czterdzieści pięć kilo. Jeszcze tam do połowy było wyrzuć i już.
Jest to żółte pewno. Darek, aha, i, i ten, i kilo borówki. No kurwa, to...
czterdzieści pięć mam tutaj. sześćdziesiąt pięć w tym, koło sto kilo. To na klatę. To, to, to przybliżnie, nie? Po sto kilo.